Z pełnym szacunkiem mówi tak: prezesie, ja nic nie wiedziałem, przysięgam Bogu. A prezes tak patrzy na niego i mówi: nie pierdol mi! To tym gorzej dla ciebie, że nie wiedziałeś. Miałeś wiedzieć! A on powie: wiedziałem, wiedziałem. To żeś tu chuj... Karol, wróć się! Ci on tam nie usłyszy, bo wiecie dlaczego? Bo on biegnie przeważnie szybciej niż jego rozum. Rozum zostaje za nim, on w ogóle już nie wie, jak się nazywa, tylko z jęzorem biegnie. Krótko, zapyszczek i pamiętajcie, bądźcie wredne.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.
<laughs> Kamratki i kamraci, jest, szanowni państwo, Bóg, który w tym całym szambie politycznym, którym przyszło nam brodzić, a brodzimy, brodzimy, chlapu, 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 chlapu. Niektórzy jak szybciej się poruszają, to im ten kał na wargę się znajdzie, tak nawet od tego odprysku. Ale jest Bóg, proszę państwa, jaka piękna awantura, nareszcie. Bo wiecie co, wiecie, ja marzę zawsze o tym, żeby autentyczni wrogowie polityczni czekali na korytarzach sejmowych za winklem i jeden na drugiego, żeby napadał, żeby Straż Marszałkowska miała paralizatory i żeby odpędzała posłów od siebie strzałem elektrycznym. Wtedy my spokojnie możemy funkcjonować, kruazanty jeść, proszę państwa, czy chleb czarny ze smalcem, popijać kawką czy herbatką, bo widzimy, że tam politycy krew przelewają w naszej sprawie. A wiecie, o czym mówię? O tej aferze z sędziami. <laughs> Ja bym o tym nie powiedział, wiecie państwo, bo to lewam to. Niech oni tam... Tylko tak. Słuchałem TOK FM-u i wystąpiła pani adwokat z Lublina, ładny głos miała, która jest adwokatem tej pani Emilii. Tej pani Emilii, co to dostawała te wszystkie wrażliwe dokumenty, że tamten tamtego zdradza z tym, tam coś tamtej na coś ją namawiał ten sędzia, a tamten sędzia jest głupi, a tamten jeszcze głupszy, a ten jest świnia ostateczna. I oni te wrażliwe dokumenty jej dawali i ona te dokumenty w internet, w internet, w internet. Bo wiecie, stare przysłowie, wiecie jakie jest. Kowal zawinił, powiesili cygana. Ona jest takim cyganem. I teraz ja czułem, jak redaktorka prowadząca starała się właśnie z tej pani Emilii zrobić tego cygana, żeby cygana powiesić. No bo jak sędziego powiesić? No jak sędziego powiesić, proszę. Ale też się da. Nie ma tutaj szyję. Każdy sędzia się da powiesić. Spokojnie. Ale to cygana, czyli ją. Ale adwokatka twarda mówi zaraz. A skąd pani Emilia miałaby mieć takie ważne dokumenty, które były dokumentami, które mógł tylko mieć określony sędzia od określonego ministra? No nie mógł mieć, proszę państwa, nie mogła mieć, więc i też nie chciało mi się na ten temat mówić.
Ale zobaczyłem, proszę Państwa, zobaczyłem taki tabloid, który się nazywa bodajże Fakt. I w tym tabloidzie Fakt na głównej stronie zobaczyłem podobizny tych trzech sędziów. Tych trzech najgorszych, wiecie Państwo. <laughs> Ja coś wam powiem, ja lubię ludzi. Ja wiem, że Pan Bóg jest żartownisiem i stworzył świat z żartu, co widać po dziele stworzenia, ale nie myślałem, że Pan Bóg jest aż takim jajcarzem. Bo jak zobaczyłem te podobizny tych trzech sędziów, a zwłaszcza tego jednego, co ma nazwisko na P, już samo nazwisko jest jak z Witkacego. To Witkacy w swojej jakiejś surrealistycznej sztuce mógłby stworzyć taką postać jak ten sędzia z nazwiskiem na P. Jak zobaczyłem te podobizny, to ryknąłem w sklepie pełnym śmiechem, bo to już nie ma co karykatury rysować. Oni już są karykaturą, a ich działania to jest, proszę Państwa, piękny dyplom dla rządzących, że oni się takimi panoptikami ludzkimi wysługują. I jak to teraz te sędzia się wzięły ze sobą. Rany boskie. Wiecie, o co się modlę do Stwórcy na niebiesiech w Trójcy Przenajświętszej Jedynego? Żeby się nie pogodzili. Żeby się nie pogodzili, bo to musi być jakaś sprawiedliwość na tej ziemi. A co to? Sędzia nie podlega żadnej dyskusji, tak? Co rusz jakiś się taki mądry polityk pojawi, na przykład pan Gowin, człowiek o pięknej twarzy, o zrównoważonej osobowości, naprawdę najjaśniejszy pan, który kiedyś słyszałem, jak powiedział do takiej kamery, jak ma Marcin, albo jakiejś telewizji innej, że wyroków sądów się nie komentuje. Słyszycie? Wyroków sądu się nie komentuje. Ludzie! Ludzie! Co to się nie komentuje wyroków sądu? Dopiero się komentuje wyroki sądu. A dlaczego nie? A co to jest, sąd Boży? To sądu Bożego nie będziemy komentować, ale nie sądu ludzkiego. A co to? Co taki ten sędzia, co puścił swoje fotki na golasa? A kogo on chciał, kurna, uwodzić tym czymś? Kogo chciał zaskoczyć? Kogo chciał zachwycić? Ludzie, to wiecie co? Jak mi kiedyś powiedział taki mój kolega z PGR-u, nazywaliśmy go Yeti, bo miał cztery sutki, dosłownie, cztery sutki i po dwa żebra więcej z każdej strony. Takim był ludzkim egzemplarzem, tak Taki ponadterminowy, tak. I był dyrektor w tym PGR-ze. I wszyscy się tego dyrektora bali jak ognia, a on się nie bał. On zawsze jak dyrektor szedł, to ręce miał w kieszeni albo sobie siadał, był nonszalancki do niego, a nie należał do partii. Nie, nie, nie. Nie należał do partii. I kiedyś go zagadnęli tam przy piwie, przy sklepie, takie były piwa w takich małych, pękatych buteleczkach kukurydziane. Złoty 20 kosztowały. Wyjątkowe świństwo. No i on tak popijał sobie te piwka i mówił: „Yeti, a wczoraj w czasie tej awantury z dyrektorem to myśleliśmy, że mu zaraz z główki wyprowadzisz. Ty się nie boisz dyrektora?” A on mówi: „Nie, nie boję się”. „A jak to robisz, że się nie boisz dyrektora?” A mówi: „A, ja mam taki patencik”. „A, patencik masz, Yeti?” A tak 30 parę lat miał Yeti. „A jaki masz patencik?” „A tak patrzę na taką poważną osobę i to obojętnie, kto to jest. To królowa angielska może być”, bo już była królowa angielska wtedy. Ona <laughs> rządzi i rządzi, i rządzi, i rządzi. O, te następcy poumierają, ona <laughs> będzie rządzić, rządzić. Ponoć ma żyć ze 160 lat. No ale wracajmy do naszego PGR-u. I jak to robisz, Yeti? No patrzę na takiego dyrektora, patrzę i sobie tak wyobrażam, jak on siedzi i sra. I nikogo się nie boję. <laughs> A tu taki sędzia, nie w kwestii wyobraźni, ale on zamieszcza swoje nagie zdjęcie w internecie. To ludzie, przecież on powinien być pozbawiony wykonywania zawodu. No wyobraźcie sobie, że on ma siedzieć w sądzie, na tym trybunale tam ma siedzieć i ma mieć ten łańcuch na cyckach z tym orłem i ma mieć tę togę i ma wydać wyrok. No to przecież jakby mnie taki sędzia sądził, to bym wstał i powiedział: „Ja bardzo przepraszam, żądam nawet kosztem większego wyroku, żeby mnie oddalili od tego sędziego, bo ja po prostu tracę godność ludzką”. O, właśnie, to dobrze napisał Baka, cytował Mickiewicz, a pisał to pięknie: „Nie straszcie baby chujem, bo się go nie zlęknie”. Cytat poety barokowego. No i a ten drugi sędzia, proszę państwa, jaka u niego w oczach miłosierdzie ludzkie jest. Toż to, i wiecie co? I ta kasta, ta wspaniała kasta, od razu mówię, są tam znakomici ludzie, naprawdę. Ciężko zapieprzający od rana do nocy, słuchający tych strasznych historii, tych kłamstw, tych fikołków adwokackich i tych durnowaceń prokuratorskich i oni muszą brnąć w to, a jeszcze muszą oprócz tego normalnie żyć, wracać do domu, kochać żony, wychowywać dzieci. Są tacy ludzie. Mam koleżankę sędzinę.
Patrycję. Patrycja, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. I wiem, jaka to jest ciężka harówa. I to nie ma nic wspólnego z odcinkiem Anna Wesołowska sądzi w TVN-ie czy gdzieś tam było. Nie, nie, nic z tym wspólnego nie ma. Smród, brud, gorąco i brzydota ludzka. Takie są sądy. I teraz oni sobie rzucili się do gardła i próbują teraz panią Emilię powiesić. Pani Emilio, jeżeli pani nas ogląda, pani Emilio, niech pani się nie da powiesić. Ja panią bardzo serdecznie proszę. Niech pani gryzie, kopie, pluje jadem, kąsa, krzyczy, wszystko wolno. Pani jest nagrodą dla nas, internautów, pani Emilio. Pani jest mścicielem internetowym. My panią, pani Emilio... Proszę bardzo, przejdź. O, jaka ładna pani.
Dziękujemy.
Tak. Tak, dziewczyny, też jesteście ładne. Proszę, chodźcie. My nagrywamy komentarz polityczny.
Dzień dobry.
A słuchajcie, chodźcie tutaj, dziewczynki, chodźcie tutaj. Tak, przepraszam, że tak mówię dziewczynki, bo jesteście już młode pan. Jak masz na imię?
Wiktoria.
Ładnie.
O, dziękuję.
A jak zdrobniale mówią na ciebie?
Wika Sika.
Wika Sika. Nie zgadzaj się na sikę. A ty jak masz na imię?
Amelka.
Amelka? Amelia?
Tak.
Tam patrzcie do subiektu, widzicie to czarne okienko, to jest subiekt. Zadam wam pytanie, ale nie czujcie się egzaminowane, bo nie jesteście tutaj nic winne i macie prawo nie wiedzieć. Czy słyszałyście o akcie 447?
Nie. Nie. Jesteśmy niedoinformowane.
Tak, powtórz to. Powtórz to. Nie, powtórz to. Wiktoria.
Jesteśmy niedoinformowane.
Słyszycie państwo? A ja cię poprawię. Nie, że jesteś niedoinformowana, ani ty. Jesteście oszukiwane. A powiem wam, co to jest ten akt. Nie wystraszycie się.
Nie. Mam nadzieję.
Żyjemy w Polsce, prawda? Była druga wojna światowa, którą przegraliśmy i odbudowujemy te swoje państwo, tę Polskę w ciężkiej pracy waszych pradziadków, dziadków, rodziców i jesteśmy raczej państwem biednym czy bogatym? Jak myślisz?
Biednym.
Biednym. A ty?
Biednym.
Świadome dziewczyny, zuchy. I wyobraźcie sobie, wiecie, że w Polsce przed wojną żyli Żydzi.
Tak.
I że ci Żydzi zostali zamordowani przez Niemcy hitlerowskie.
Tak.
Tak. W różnych obozach i różnych. I teraz ci Żydzi mieli różne majątki. A tam kawałek chałupki, a tam kawałek trawniczka, a tam jakiś sklepik. I prawo mówi tak, jeżeli ktoś coś ma i umrze bez dzieci, czyli bezpotomnie, to ten majątek przechodzi na skarb państwa. Tak jest na całym świecie. Chyba że jakaś dalsza rodzina się zjawi, jakiś tam pociotek po siódmym kisielu, to się wtedy mu ten majątek daje. Ale tak, oni wszyscy zostali zamordowani przez Niemców. I teraz wyobraźcie sobie, dziewczyny, że w 2016 roku Sprytne Żydy z Ameryki wymyśliły sobie, że ten majątek bezspadkowy, który ponoć należał do Żydów, bo to wiecie, jeszcze tak, że nie wszyscy Żydzi chcieli być Żydami, żebyście wiedziały, że ten majątek bezspadkowy po tylu latach należy się jakiejś organizacji żydowskiej. I wiecie, ile sobie wymyślili?
Nie.
Stańcie poważnie na nogach, twardo. 330 miliardów dolarów, że mamy my, Polacy, ty, ty, ja, pan reżyser, mają oddać im. My pytamy, dlaczego? Bo to się im należy. Nie ma żadnego innego argumentu. I wiecie, co zrobili? Zrobili, że zmusili senatorów amerykańskich, że podjęli taką uchwałę, ale nie większością głosów, jak to w demokracji, że kto jest za, liczymy, kto jest przeciw. Nie, nie. Wiecie, jak to zrobili? Wrzaskiem. Speaker, czyli taki marszałek takiego senatu, mówi: robimy to przez klangor. Ja nic nie żartuję, nic nie wymyślam. I ci ludzie w Ameryce przez klangor, czyli za. Nawet nikt nie policzył, ilu za. A było ich mniej na sali, bo reszta poszła chlać do bufetu. Potem wziął to Kongres Amerykański i tak samo stwierdził, że Polacy powinni oddać majątek bezspadkowy Kongresowi Żydów w Ameryce 330 miliardów dolarów. I wiecie, że przyjeżdża Trump do Polski? Prezydent Ameryki?
Tak.
Tak. I on w 2018 roku 9 maja podpisał ten dokument i nad nami ten dokument jak miecz Damoklesa dynda i będziemy musieli płacić. Wiedziałyście o tym?
Nie.
A przepraszam, macie po 16 lat? Ile masz lat?
14.
14, ty?
Też 14.
14. Uczycie się, rozumiem, tak? Daj, Panie Boże. I chcecie zostać w Polsce, czy chcecie z Polski wyjechać?
Chciałabym zostać.
Pozwolicie? Panie, dziękuję ci, że coś takiego w moich starych latach dożyłem, że piękne dwie młode dziewczyny świadomie, bez zająknięcia odpowiadają, że chcą zostać w Polsce. Dziewczyny, uprawiacie jakiś sport?
Tak.
Jaki?
Taniec.
Taniec.
Razem taniec.
Razem, dobra. To macie silne mięśnie, silne nogi, silne ręce. Namawiam was na jazdę konną. A gdzie mieszkacie w ogóle?
Sulejówek.
To do Starej Miłosnej proszę do nas.
A ja w Starej Miłosnej często bywam.
A nie jeździsz konno?
Nie.
No to musisz jeździć.
Nie,
Przybij piątkę, pokaż. Dobry uścisk ma, a ty? Też ma do... Na konie, Wiktoria, przyjdź do nas, do Starej Miłosnej.
Ja tam jeździłam, znaczy czasami tylko do stajni, stadniny oglądać, ale tak to nie interesowałam się.
Słuchaj, do kawalerii cię zapraszam, wymienimy potem kontakty. A ty, Amelia? Jeździsz?
Ja nie, nie jeżdżę.
Ale będziesz?
Może.
Trzeba spróbować, dziewczyny. Koń jest prawdziwy. Wiecie co, jest jeden w Polsce biskup, który jeździ konno i ostatnio dostał kopa od swojej klaczy, bo klacz w ogóle się nie przejmuje, że on jest biskupem.
Zasłużył i dostał, jak w tej piosence, że koń nie skarży i nie pyta, ale twarde ma kopyta i czasami się tak zdarza, że dosięgnie gospodarza. I biskup zaliczył i mówi: panie Wojtku, wie pan co, nawet się poczułem dowartościowany. <laughs> Bo poczuł się człowiekiem, wiesz.
Tak, rozumiem.
Także zapraszam was na konie i słuchajcie, bardzo wam dziękuję za waszą odwagę, że tak fajnie, tak fajnie jako prawdziwe Polki. A jeszcze wam zadam jedno pytanie. A słyszałyście o Ince?
Ince? Nie.
Inka, ta, którą zamordowano, wykonano na niej wyrok śmierci, miała 18 lat.
Nie.
To jutro jest rocznica jej śmierci. Jak wejdziecie do internetu, napiszecie Inka, to tam wyświetli się ta historia tej dziewczyny. Ona była tylko od was 3 lata starsza. W 46 roku została zabita. Muszę wam powiedzieć, że ja to widzę, ja tu stoję, to są śliczne dziewczyny. I teraz uważajcie, uważajcie, jako facet, który przeszedł na pozycje feministyczne, bo ja przeszedłem na pozycje feministyczne, dam wam instrukcję, jak należy postępować z mężczyznami. Dobra?
Dobrze.
Więc tak, faceta trzeba trzymać krótko za mordę, ale elastycznie, żeby nie czuł, że jest trzymany. Jak konia.
Tak.
Koń ma wędzidło w pysku, ale ręka musi być miękka, bo jak szarpiesz, to go boli. Ale jak będziesz elastyczna, czyli troszeczkę mu oddasz, a troszeczkę przyciągniesz do siebie, to on będzie myślał, że tak ma być. I należy go trzymać krótko. Wiecie dlaczego? Żeby się nie zepsuł. Wszystko, co się trzyma długo, w końcu się psuje. A taki krótko trzymany, on tak chodzi ładnie zganaszowany, zganaszowany to znaczy ma tak szyjkę ładnie zgiętą, jest uroczy, głupoty mu do głowy nie przychodzą, bo jak go tak spuścicie ze szmycy i on tak pobiegnie w jedną, w drugą, to nawet gdybyście tak gwizdały o tak i mówilibyście: masz chłopaka?
Nie.
A ty?
Nie.
A imię jakiegoś kolegi macie?
Nie.
Jakiegoś, jakiegokolwiek z klasy.
Karol.
Karol. I byśmy: Karol, wróć się! Gdzie on tam nie usłyszy? Bo wiecie dlaczego? Bo on biegnie przeważnie szybciej niż jego rozum. Rozum zostaje za nim, on w ogóle już nie wie, jak się nazywa, tylko z jęzorem biegnie. Krótko, za pyszczek i pamiętajcie, bądźcie wredne.
Nie problem.
Boże, dlaczego ja mam tyle lat? O, same celne odpowiedzi. Dlatego, że jak będziecie wredne, to ludzkość będzie się dobrze miała. Ponieważ na was jest oparta bardzo poważna rola. Macie strzec ojczyzny i demograficznie ją poprawiać. Także fajnie, że tańczycie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że takie odważne byłyście. Zaraz wymienimy sobie kontakty, żebyście wiedziały, bo musicie się zgodzić na tą emisję, żeby nie było, że nie, bo to tak zwane jest teraz to takie RODO, tak?
Tak.
RODO, tak.
RODO.
Tak, dobra. Czyli dziewczyny. A co tańczycie jeszcze, powiedz?
Modern i jazz. To samo.
Modern i jazz. Ty, to jest niezła gimnastyka.
No.
Naprawdę.
Tak, trudno.
No. A chleb jecie?
Tak. Czasami.
Nie jedzcie chleba. Chleb jest zatruty glifosatem. Nie dlatego, że jest zły jako chleb, ale ta trucizna do produkcji jest straszna i ona się odkłada w organizmie. Jak traficie, taki jest Związek Słowian Rolników, oni produkują zboże bez glifosatu, to można piec chleb. Dobra, cześć Wiktoria.
Cześć.
Cześć Amelia, cześć. Dobra.
Czy można wiedzieć, kiedy to zostanie opublikowane i kanał?
Jutro ojciec dyrektor tutaj siedzący, to jest Niezależna Polska Telewizja NPTV. Masz smartfona?
Mam.
To wyjmij, to ci zaraz pokażę, żebyś wiedziała. Tak. Słuchajcie, proszę państwa, jestem szczęśliwy.
Nie.
A ja bym wam, musiałbym jakiś wam coś zagwizdać, tylko co ja bym mógł wam zagwizdać?
Nie, czyli nie ma takiej opcji.
Nie ma. No, następną razą. Wejdź na YouTube.
A, YouTube.
Tak, tak. Widzicie państwo, jak to dzisiaj wszystko w ręku? Nie wiedziały o Ince, zaraz się dowiedzą o Ince. Wejdź na YouTube i napisz tak, NPTV.
Tak.
Tak, wejdź. O. I wejdź tutaj, kliknij tu. O. To jest kanał właśnie NPTV, Niezależna Polska Telewizja i tam jutro będziecie w tym YouTubie.
Super.
Tak?
Tak.
Dobra.
To dziękujemy.
To ja dziękuję, to ja dziękuję. Wy, przede wszystkim tak, nie dziękować facetom za często, bo się przyzwyczają. Macie być piękne i wyniosłe. Tam idziecie?
Tak.
Dobra, dobra. To tak, tak, piątka, piątka, piątka.
Tak.
Czołem dzieci, trzymajcie się. Cześć jeszcze raz.
Cześć.
Dobra.
Dziękujemy, do widzenia.
Cześć. Jak to Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Jak to człowiekowi dał troszkę radości w tym jego smutnym życiu. Ech, wracamy do tych sędziów. Więc pani Emilio, kochana, pani Emilio, nerwów jak góralskie powrozy i wie pani co? Niech się pani nauczy taki gest robić. A! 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 Bo wiecie... A! Bo wiecie co, ci sędziowie tak przyjdą do pani i tak będą mówić tak, bo oni tak mówią, ci sędziowie, a pani mu tak a! A ten drugi, ten taki, co tam ten drugi, to te Bo oni tak bełkoczą, bo oni teraz, proszę państwa, oni mają cały czas otwarty zwieracz i guano leci non-stop, bez żadnego hamulca. Ja to widziałem na tych zdjęciach. Proszę państwa, coś pięknego, radość. I wiecie co? I donoszą uczciwi z PiSu, że w PiSie jest taka awantura, że chcą rozerwać pana Ziobrę na strzępy, dlatego że im słupki tak tu, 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 tu. Było 48, jest 41. Tu, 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 tu. Każdy startujący do Sejmu chciałby tak tu, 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 a im ta, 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 ta. Siedem w dół, a i to boli, boli, boli. I teraz skupiona twarz Kaczyńskiego, który woła tego Ziobrę do siebie, a Ziobro mówi tak, przepraszam, pan Ziobro z pełnym szacunkiem mówi tak: prezesie, ja nic nie wiedziałem, przysięgam Bogu. A prezes tak patrzy na niego i mówi: nie pierdol mi! To tym gorzej dla ciebie, że nie wiedziałeś. Miałeś wiedzieć! A on powie: wiedziałem, wiedziałem. To żeś to chujowo rozegrał. <laughs> Proszę państwa, jak ja kocham, że politycy mają miękkie kolana i drżą, drżą ze strachu. Wiecie dlaczego? Nie dlatego, że jestem nienawistnym człowiekiem. Nie. Tylko dlatego, że oni nie ponoszą konsekwencji swoich decyzji. Żadnych. Żadnych konsekwencji nie ponoszą, proszę państwa. I nareszcie mogą ponieść. Więc pani Emilio, wszystko pani wywaliła, niech pani się nie da powiesić, a oni, no cóż, no cóż, proszę państwa, jakiś karny obóz pracy dla sędziów, na przykład przenoszenie mokrej gliny z mokrego miejsca na suche, żeby była sucha. A potem to suche miejsce polewamy wodą i znowu tę mokrą glinę przenosimy na tamto suche miejsce, co teraz jest suche. Bardzo owocna praca, proszę państwa. Bardzo. I może byśmy się wreszcie zajęli kształceniem prawdziwych narodowych sędziów. Słyszeliście te młode dwie dziewczynki? One chcą zostać w Polsce. Jakie miały piękne niebieskie oczy, jaki miały jasny wzrok. Miód na serce. Więc tak, a was, kamraci, proszę, proszę, jak wam się podobało, kciuki do góry, bo to ważne, te kciuki są, te kciuki do góry, tak. Tylko nie pomylcie z drugim palcem, tym środkowym, tego nie podnoście do góry. Kciuk do góry, tak? I rozpropagować to, rozpropagować to.
Bo wiecie, oni tak myślą, że tak przyklepią tak teraz i że tak nic nie będzie. Ale zobaczcie, PO cichutko siedzi. Przecież w normalnym państwie, gdyby taka afera rypła się, to by na strzępy ich rozerwali. To by ci ludzie, oni by niektórzy zniknęli, rozpłynęliby się, zutylizowaliby się po prostu wręcz tak, jak naftalina. Ale nie, u nas nie. Słyszeliście, żeby pan Schetyna, <laughs> pan Schetyna zabrał głos w temacie? Skąd? Nie. Bo to wszystko teatr. No wyszło. Gdyby pani Emilia nie puściła farby, bo się zorientowała dziewczyna czy kobitka, że utną jej głowę, i bardzo dobrze, że się zorientowała, wyciągnęła to na wierzch i poszło. Tak. I bardzo cię. I oby przy wyborach takich rzeczy wyszło jeszcze więcej, a na pewno są. Na pewno są. Więc namawiam was, chcecie sobie poprawić humor rano? Wchodzicie do internetu, stukacie nazwiska tych sędziów i na grafice wypada wam... Jak, jak? A, udostępniacie nasze linki, bo dzięki tym, że udostępniacie, widzieliście? Dziewczynki nie wiedziały, kto to Inka, nie wiedziały, kto to 447. Informacja jest bronią i trzeba ją puszczać dalej jak strzałę z łuku. I żebyśmy mieli czym strzelać i żeby nas było stać, kasa na konto Niezależnej Polskiej Telewizji. Bardzo was o to prosimy. Co tam prosimy? Żebrzemy! A co? Najgorsza jest hipokryzja. Hipokryzja jest fundamentem naszej cywilizacji, ja wiem, więc niektórzy mówią, tak, tutaj musicie dawać nam, chcecie dawać pieniądze, a my mówimy, żebrzemy, tak, żebrzemy. Wiecie dlaczego? Bo taki Polsat, taka telewizja polska tak zwana z Kurskim na czele, takie TVN nie musi żebrać. Oni dostają tak, nawet im każą brać. Dzwoni Kaczyński do Kurskiego i mówi, weź te 20 milionów. A Kurski mówi, prezesie, ja nie chcę. Weź, bo ci mordę obiję, jak nie weźmiesz. Jakby do nas zadzwonił, to byśmy powiedzieli, dziękujemy, bierzemy, zrobimy z tego dobry użytek, jak najbardziej, rozdwoimy się, rozdziesiątkujemy się, będziemy mieli 100 kamer, 30 samochodów i będziemy jednocześnie w sześciu miejscach w Polsce. Właśnie. Dlaczego my nie dostajemy tych pieniędzy? Dlatego, że oni wiedzą, że my tak zrobimy. I taki Marcin Osadowski będzie jednocześnie w Szczecinie, w Gdańsku, w Stargardzie, w Poznaniu, w Karpaczu, w Bielsku-Białej, w Krakowie i w Białymstoku. I w Woodstock, tak. Jednocześnie. Dlatego nam nie dają pieniędzy. Dlatego wy, jak wpłacacie nawet złoty 25, jesteście lepszym antysystemowcem niż Paweł Kukiz.
Jesteście prawdziwym antysystemowcem. Tak. Dobra. Pani Emilio, pani się dobrze odżywia, pani podkuje buty, pani zaostrzy pazury i w mordę! Podobała mi się pani adwokatka, fajna dziewczyna, nie dała się zbić z pantałyku. Dobra, czołem wielkiej narodowej Polsce.
Niezależna Polska TV.
www.nptv.pl.